Hej, witam w tym odcinku. Chcę Wam pokazać haul zakupowy. Tester już zrobiłam wczoraj, ale haula też już miałam nagranego, ale usunęłam go, ponieważ nagrywałam go już wieczorem, więc nie było dobrze widać tych wszystkich przysmaków i w ogóle. No to pierwszą rzeczą, no, mam psa Dizzy. Jest on kundelkiem, jest czarny, czarna. Nie mogę Wam jej teraz pokazać, ponieważ no, nie ma mnie w domu, a ona jest w domu, ale w jakimś filmiku pokażę ją, zabawę z nią. Fimfa też Wam teraz nie pokażę, bo mnie ugryzł. Do krwi i strasznie bolało. Dobra, no to pierwszą rzeczą, którą kupiłam, ona jest dla Dizzy właśnie. To są takie miks żwaczy. No, wyglądają tak. A z tyłu tak. Składu nie chce mi się czytać. Następną rzeczą są takie waniliowe ciasteczka z Lolo Pets. Wyglądają one tak. No. To są takie kosteczki z napisem Lolo, takie białe. No były też brązowe, ale wzięłam waniliowe. Czekoladowe były. A teraz rzeczy dla mojego chomika Fimfuszka, którego już widzieliście. A więc dropsy, oczywiście z Vitapola, tak jak moje każde dropsy. To jest o smaku Multimix, czyli tutaj są wszystkie możliwe smaki dropsów pomieszane. No, ale nie będę teraz otwierać. No, na testerku je widzieliście. Akurat Fimfusz nie chciał ich jeść, ale dałam mu do klatki i dzisiaj z rana zobaczyłam, że są obgryzione, więc jadł. Dobra, następną rzeczą są kolby. Nie robiłam z nimi testerka, ponieważ wiedziałam, że Fimfusz nie będzie ich gryzł. To jest smaker 3 w jednym. Jedna kolba jest orzechowa, druga jest owoce lasu, trzecia jest popcornowa, a popcornową dałam mojej przyjaciółce. No, a trzecia rzecz, która jest również dla Fimfa, to smakers jogurtowo-mniszkowy. On to również jest oczywiście kolba. I jedną też dałam mojej przyjaciółce. W klatce i chomiczków tutaj jest ta popcornowa. A mniszkowej chyba nie dała. <laughs> Jeszcze. No to mój właśnie cały haul zakupowy. Tadam! Oto i on. No to tyle moich zakupów. Dobra, no to zapraszam do oglądania moich kolejnych odcinków, a gdy nie obejrzeliście poprzednich, to proszę, abyście również je oglądali. Subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. I cześć!